Witam Was bardzo serdecznie z tej strony Miniu z portalu ptfo.pl, a jak to ostatnio bywało, tydzień rozpoczynamy sobie od kolejnego odcinku z cyklu Klanówka. Tym razem zagraliśmy dominację 5 vs 5 na operacji Blokada, bardzo ciekawa mapa w tym trybie, a zagraliśmy przeciwko klanowi Dark Legion. Pozostańcie do samego końca, ponieważ tak jak i ta partia, tak cały mecz był niezwykle zacięty. A przy okazji chciałbym Wam bardzo serdecznie podziękować za piątkowego streama. Bawiłem się świetnie, mam nadzieję, że Wy także i pewnie tak było, sądząc po komentarzach i po wiadomościach, które od Was otrzymuję. Będziemy sobie live'y robić coraz częściej. Wszystkim zwycięzcom konkursów live'owych bardzo serdecznie gratuluję. W tym tygodniu na pewno powinniście dostać nagrodę, o ile poczta nie zawiedzie. Przypominam Wam także o konkursie fotograficznym. Linka wrzucę oczywiście w opisie. No i czekam na Wasze prace, a tymczasem oddaję już głos na pole bitwy i odmeldowuję się z tej strony Miniu z ptfo.pl.
Biały, trzymaj tą klatkę, ja się skampię tu pod schodami.
Yes, sir.
Wchodzą od tyłu.
Od zimy będą lecieć.
Zaznaczyłem ich, zaznaczyłem ich. Ale dostałem, dostałem, ale nie wychylajcie się tam.
Okej, ja tu sobie kampię.
Wchodzą od tyłu.
Wejście.
Wchodzą od tego, od zimy, zimę.
Jeszcze jeden.
Zima krata wchodzą.
Jednego zaznaczyłem.
Na B od zimy mi się wciskają.
Glanik na tobie.
Aaaa!
Mam go, mam go, mam go. Masz glanik.
Jeszcze jeden. Było dwóch.
Banan, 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 dwóch.
Pobieg bananem, pobieg bananem.
Dostał, dostał, dostał.
Dostał, dostał, dostał. Biegną od magazynu. Magazyn, banan i ten, i poczekalnia.
Są chyba na alfie, bo słyszałem.
Tak.
Alfa, alfa wchodzi.
Szpital, szpital jeden, szpital dwóch.
Słuchajcie, ja na C, ja na C, ja na C lecę, jestem sam, lecę na C.
Szpital dwóch. Okej. W szpitalu jest dwóch, na pewno.
Jednego wyjebałem.
Ej, dwóch jest na alfie.
Jeden.
Na mnie biały.
Na tobie
Podnieś.
Aj.
Peter.
Jeszcze dwóch zostało.
No można, można.
Trzech.
Ja jestem na C, sam jestem na
Dobra, no to
Jeden dostał.
C.
wyskap.
Jeden i jeden jest w kuchni.
Leć, leć, leć na plecy od Alfy, Miniu, fu, Miniu mówię, biały.
Ja na szwabie.
Tak, tam od magazynu przyciśnij Alfę.
Wchodzę.
Ja biorę randoma.
Dobra, idę tędy, nie będę biegał tego.
Dobra. O,
Ja biorę banan.
B, B miga, B miga.
wiem, widzę, widzę. Ja zostaję na zimie, ja zostaję na zimie. Na bramie.
Jeden na moim ciele, jeden, na moim ciele jeden.
Ja idę na B.
Poczekalnia, poczekalnia jeden. Dostał, pięknie mi.
Kurde, z tyłu.
Bramki jeden, bramki jeden. Dostał w łeb raz. Ja będę od
Pitl do tobie.
Ktoś jest na B.
łącznika wchodził, od łącznika będę wchodził.
Ja ściągam to B.
Dzięki.
Są zaraz przy tym, przy słupie.
Ja pierdolę.
Klatka, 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 panowie, klatka w piwnicy.
W cieciówce był jeden.
Cieciów.
Dobra, teraz już spokojnie.
Dobra.
Wbijemy całą ekipą.
Uważajcie, kampią respa.
Na schodach, na schodach.
Podniosę cię, biały. Zaraz.
No, no.
Teraz.
Dzięki.
Wychodzą, wychodzą z dołu, panowie. Schodzę na dół. Jestem na fladze, ściągam flagę.
U mnie po lewej.
Dobra, dobra, ja tu jednego ubiłem na górze.
Peter podnoszę.
Ja biegnę na alfę. Ja już biegnę na alfę, jak ktoś zginie, to niech się na mnie respi.
Jeden się pali na schodach, na klatce tutaj.
Idę tam. Lizę tam. Dobra, nasze.
Będę na alfie zaraz.
B zapięte.
Ten alfa.
A, jest! Kurde, jest na środku pokoju, koło tego słupa. W szpitalu, środek szpitala.
Był.
Przez bramki przychodzą górą.
Ekstra, ekstra, ekstra biały. Jak podniesiesz, to będzie...
Przy bramkach, przy bramkach.
A. Mhm.
Dla nich podnoszę.
Mam tu ich przy bramkach.
Dobra.
Na B
Piotrek, podnieś.
Tracicie B, tracicie B.
zeskoczył jeden. Dwóch na B.
Nie zdążę.
Jeden dostał jeszcze pod schodami jeden.
Zdążyłem.
Pod schodami jeden. Dostałem, nie ma mnie.
Jednego mam, jeszcze jeden.
No ale alfę nikt nie przyjmuje.
Jeszcze jeden, słupy.
Jeden jest na B.
My jesteśmy.
Zdjęty. Górą, górą, górą idzie.
Biały na tobie.
To tak.
Klatka zabiegowy.
Już chuj.
Dostał jeden. C schodzi, panowie.
C.
Przerzutka na to B.
Dwóch jest na balkonie B.
Na brawo był jeden.
Tak było fajnie, jak schaba nie było, nikt nie krzyczał, nikt nie rozkazywał.
Spoko, spoko, jedziemy.
Uwaga, od zimy wchodzą, od lądowiska.
Nad balkonem, nad B.
Dobra, ja jestem na
Uciekł dookoła gdzieś.
Cieciówka jeden, cieciówka jeden.
C, ja jestem na C zaraz. Nie wiem, kto na mnie się zrespił, leć już na alfę. Leć na alfę, albo na B wracaj.
Lecę, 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 lecę.
Alfa schodzi.
Nie, alfa.
Peter na tobie.
Wezmę od tyłu.
No uważaj.
Kurde, dostałem. Na B dwóch.
Dobra.
Na tobie, Miniu.
Mhm. Mam jednego. Wchodź, wchodź, wchodź.
Biały na tobie. Przed nami jeden.
Dostał.
Rzucam zapalający tam.
Jest tutaj przede mną.
Czekam, jakiś awans zaliczyło, o co tu chodzi?
Biały schodzę na dół, na B. Ściągam to B.
Wchodźcie, wchodźcie tam do tego szpitala, ja go strzeliwuję od łącznika.
Ktoś tam jest chyba na dole.
Jeden dostał, dostał, dostał od łącznika.
Jednego zabiłem, wiesz?
Shit.
Chodźcie, wchodźcie, wchodźcie, wchodźcie.
Jest jeszcze jeden. Dwóch, trzech, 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 trzech. Tunel za celami przy B.
Jeden dostał, jeden dostał. Podnoszą się chyba.
Słuchajcie, podnoszą się. Trzech jest na B.
Okej, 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 okej.
To dobra, to zostawcie to B i bierzmy to, co nasze.
To ich tu złapiesz, jak przyjdą.
Mam dwóch, dwóch, jeszcze jeden.
No.
Dobijcie tego jednego.
Dla nich na tobie.
Podnoszą się.
Rzucam zapalającego tam.
Klatka schody,
O fuck,
No, nie trafiłeś.
klatka bramki.
nie weszło.
Podnoszę.
To jeden dostał.
C miga.
Mówcie, jak podnosicie chłopaki, bo ja byłem, nie byłem gotowy. Cały czas tam siedzą na dole. Na dole w piwnicy.
Dwóch jeszcze na schodach.
Idę do nich od tyłu.
Słuchajcie, na moim ciele jeden bananem biegnie. Na plecy będzie wchodził na alfę.
Na tobie, Glanik.
Mhm.
A nie, się zabiłem z nim, nie ma go.
On pobiegł tym.
Coś.
Balkony, balkony.
Alfa, alfa.
Biały na tobie.
Mam go, mam go, mam go.
Dostał na Alfie? Dostał.
Wchodzę. Jest, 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 jest. Dostałem.
Ej, no jak?
Ja od łącznika
W kuchni, w
No
będę wchodził.
kuchni.
ten.
Słuchajcie, na Alfie jest dwóch, podnoszą się. Jeden z kuchni wszedł, pod flagu siedzą.
Jeden dostał, jeden dostał. Ciśnij ich tam, ciśnij ich tam, ciśnij.
Jeszcze jeden.
Dostali, dostali, dobra.
Pięknie.
Ekstra, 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 dobra. Ja się wracam
Leżą.
Apteka, apteka biały.
na C, na C, C, C. Ja lecę na C od magazynów. Wytrzymajcie tą alfę i uważajcie na B.
Czysto.
Ja idę...
Dobra, idę na B.
Chodź, biały, chodź.
To ja zostaję na Alfie. Jest, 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 a nie, tak, mam jednego.
O, wchodzą, wchodzą.
Łącznik, łącznik, łącznik.
Biały idziesz?
Uważaj, Piotrek, uważaj.
Glanik podnoszę. Idzie jeszcze jeden,
Dobra.
Patrz, pod lewo.
uważaj, idzie jeszcze jeden.
Łącznik jeszcze jeden. Aj.
Rzuciłem zapalający glanik, ja mu na plecy idę.
Jest.
Dobra.
Od banana.
Na placu jest jeden. Na placu jest jeden.
Zabił mnie, będzie wchodził ci od kuchni.
To ten?
Albo od poczekalni. Tak, bomb. Nie, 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 nie ten.
Nie ten. No to słabo. Już leżę.
Ja będę wchodził od łącznika na alfę. Banan jeden.
Idę na C.
Dostał.
Minio na tobie.
Okej, ja czekam na ciebie i się leczę i wchodzimy na alfę.
A nie mogę, jestem. Jestem, jestem, jestem.
Ja przy bramkach jestem.
Ja idę od magazynu. Wchodź, wchodź, wchodź łącznikiem.
Rzucam zapalający. Pobiegli.
Ja na miniu.
Jeden jest zaznaczony. Minio będzie i szedł do ciebie.
Przy bramkach idą. Ja mam ich przy bramkach.
Aj, aj, aj. Jeszcze jeden jest w poczekalni.
Dwóch. Ale goście rzuciło na lago.
Zdjęty.
Jest jeszcze jeden poczekalnia. Jest, jest, jest dalej, siedzi tam.
Granat. No plecy.
Peter na tobie.
Plecy, plecy od kuchni dwóch.
Idę tam im od tyłu.
Aj, jeden, prawie wyjęty.
Kuchnia dwóch, poczekalnia jeden.
W kuchni wszyscy siedzą.
Pawulon.
Jeszcze nam się odbije czkawką.
<laughs>
Przez bramki na B poleciał.
Biały na tobie. Ja lecę na to B, biały.
Mhm, leć, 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 leć.
Oczywiście.
A, nie zdążyłem cię podnieść.
Dobra, ja się wracam na magazyn, a ty trzymaj tą alfę od tego, od łącznika. Dobra, ja lecę na C od zimy, od magazynów.
Glanik jeszcze jeden, pod schodami jest.
Tak. Tak, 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 tak.
Pięknie.
Mam go pod schodem.
Obydwaj leżą.
Zajebiście.
Ale heada gościowi zasadziłem.
Ściągamy to B.
Ua.
Ej, ale Schabik, ty nie rzucałeś zapalającego przypadkiem?
Rzucałem, ale zapalające można.
Bramki.
Ja mam na Alfie mam gości.
Aha, spoko.
Alfa, alfa, alfa,
Na moim
Dostałem.
chłopaki.
ciele. Pięknie.
Podniosę.
Podnosisz, okej.
Dzięki.
Dobra, ja będę wcisnął od łącznika, od banana będę cisnął.
Białym. A, tam jest, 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 jest.
Przebiegł mi jeden bananem,
Dwóch siedzi.
Tak, tak, tak.
pobiegł na dół.
Miniu na tobie.
Pobiegł na B.
Zabiegowy dwóch. Przy fladze.
A, cieciówka jeden, cieciówka.
Odłamkowy
Peter na tobie.
Kurde! No jednego zabiłem, drugi mnie
67 jest dostępny?
Tak, widziałem biały.
tam. Dobra.
Okej.
Chłopaki, oni będą na B zaraz.
Jesteśmy już, dobra, spoko.
Dobra.
O, jeszcze jeden.
Dostałem tunel za celami.
A, wipe'a mamy, chłopaki, wipe'a, także...
Minę o tobie.
Mhm.
Idę w dół. Kuźwa.
Biały na tobie.
Uważajcie plecy ze schodów.
Mhm, ja idę na schody.
Ach.
Kurde, trade.
Biały, zabiłeś się z nim?
Ale się zawiesiłem.
Tak. Dzięki.
Gdzieś wokół tych.
Uważaj, uważaj, nie wiem skąd, nie wiem skąd.
O!
Tyły gdzieś były. Tyły gdzieś były, tak.
Ale życiu, ba, gość cały skład wyciął.
<laughs>
Dobra,
Ten
O, panowie,
chłopaki.
pabulon pożyczony.
tikety uciekają.
Tak. Alfa, alfa, alfa i spokój.
Idziemy, ja za tobą, Miniu.
Mhm.
Idę.
Ja z glanikiem na C.
Okej.
Właśnie jeden wbiegał do góry.
Dostał.
Okay. Idzie od tego, od bramek
Okej.
Jeszcze
idą.
Idzie kolejny.
jeden, jeszcze jeden.
Zdjął mnie.
Czterech tam idzie. Na alfa.
Dostałem jeden na C.
Podnoszę biały.
Dzięki.
Dobra, ja biegnę na banana.
Dwóch na C już jest. Nie wiem, gdzie pobiegli.
Okej, ja biegnę na B, ja lecę na B.
Miniu na tobie.
Ja idę za tobą, Peter.
Switcha zrobimy, olejmy to
Dobrze, dobrze.
Na mnie.
C na razie, trzymamy AB. Już do końca, 20 ticketów.
Dobra, idę na alfę, wracam się na alfę.
Uwaga, będą lecieć od tego C pewnie, bo tam...
Tak, dobra, ja tu skampię zimę.
Ja banana.
Biegną od tego, od banana, dostał
Jest?
Miniu.
jeden. Od zimy, zima krata.
Uff, dzięki.
Zaznaczyłem ci biały, będzie wchodził.
Mhm, widzę, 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 dzięki.
Mam go.
Ekstra, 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 super.
O, jeszcze!
Biały, masz jednego gościa tutaj gdzieś.
Dostał, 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 dostał.
Dobra, ja im lecę na C od dupy strony.
Dobra.
Fajnie.
W wejściu od zimy jest jeden.
Tak, widzę, ale to niech sobie siedzi.
Tak, tam nic nie zrobi.
Dwóch, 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 dwóch tutaj jest.
Dostałem na alfie.
Aj!
Respią się na sobie, słyszę.
Leżą.
Tak, myślałem, że go ktoś wyciął.
Wchodzą na alfę ostro.
Będę podnosił Miniu.
Mhm. Dzięki. Trzącha mnie.
To chodź, to C weźmiemy już, jak
O shit.
To C trzeba
jesteśmy.
Tak.
wziąć.
Wróć się do C, ja przytrzymam bramę i tyle.
Zdjęli mnie na alfie.
Dobra, jest.
Jestem, jestem, jestem.
Mhm. Dobra, dwa tikety, good game.
Schodzą na Charlie.
No tyle, tyle, tyle.
Nie, to...
Mam go.
Dobra.
Jeszcze jeden tam.
Mamy cię. Okej, ładnie, panowie.
Uff.